Jest, chodzi tam, patrz. Jest tak niedostępna. Jeszcze nie, nigdy takiej kobiety nie poznałem jak ona. No nic nie działa na nią, nie wiem co.
To teraz zapytaj.
Ale zanim spotkanie z najbardziej niedostępną kobietą świata, zapraszam na dzień jedzenia. I tak oto tym razem spotkały się takie dwa arcydzieła, z czego pierwszym z nich były przekombinowane burgery wołowe, mięso z karku wołowego usmażone na smalcu, co by mi tłuszczu nasyconego nie zabrakło, cebula, ogórek, to wszystko przykryte serem cheddar oraz polane jakimś syfiastym, gotowym sosem ze sklepu. Tak, ja też od czasu do czasu takie rzeczy jem. E, wszystko to w dużej bułce keto typ B, oczywiście przepis na kanale macie, e, jakieś nieistotne dodatki do tego w postaci awokado, kapusty kiszonej, świńskiej wanilii, bardziej jako przegródka, jak widzicie tutaj służy, e, i garści orzechów. Żeby mi energii nie brakowało na treningu, to w wypadku takich dań trochę mniej wysyconych tłuszczem dokładam sobie śmietanę trzydziestkę i wszystko gra. Następnie totalna klasyka już w moim jadłospisie gości od naprawdę bardzo dawna, czyli ten boski produkt w postaci jaj wiejskich zrobionych na takie półpłynne pieczarki, szpinak na podbicie potasu, sól, masło. Ogólnie danie możecie zobaczyć sobie w ostatnim pantoflarzu, e, policzone z makroskładnikami i wszystkim. I w sumie to tyle, bo e, więcej nie jadłem tego dnia, a teraz szybkie zakupy ketogenika. Śmietana trzydzieści procent, kwaśna, ostatnio mam straszną fazę, uwielbiam. Do wszystkiego, albo nawet samą piję. Masełko zwykłe i klarowane, tak żeby mi tłuszczu nie zabrakło. Zwykłego masła używam raczej do kuloodpornej głównie, na klarowanym smarze. Awokado na cały tydzień. Troszkę inny rodzaj tłuszczu, który też się przyda komórkom. Skrzydełka z kurczaka, które pójdą na rosół ostatnio. Faworyt, jeśli chodzi o smak, bardzo mi smakuje. Owoce morza, moi drodzy, czyli to, czego u nas tutaj w górach nie ma na Podkarpaciu. Trochę jodu i takich innych pierdół, których no jednak troszkę trzeba. A z tego najprościej wziąć. Trochę sera żółtego. Kefir, co by mi flora bakteryjna wymieniała się na coraz to lepszą. I trochę syfu na koniec, żeby nie było tak czysto. Chamskie parówy na odporność parówki. Gotowa golonka, gdybym nie miał czasu po prostu, to wstawię do pieca i sobie zjem. Popiję prawdopodobnie śmietaną, żeby mi tłuszczu nie brakło. I tuńczyki, czyli prawie samo białko i rtęć. No ale tak jak mówiłem, jem jakieś <laughs> jednego na dwa miesiące zjem, bo po prostu czasem lubię taką odmianę. To wszystko, moi drodzy. Jak widzicie, niewiele mi potrzeba do szczęścia. Żadnych warzyw dzisiaj, ani innych takich pierdół. Wszystko, moi drodzy, teraz zapraszam na Karolinę i jej błonnik, o którym informacje w internecie są już naprawdę nieaktualne, jeśli chodzi o jego działanie w keto. Do tego później jakieś faile jeszcze z treningów i w sumie tyle. Jest, chodzi tam, patrz.
To ta.
To jest ta, to jest tak, to, to jest ta Karolina, co mnie olewa pół roku z tym wywiadem.
Na pewno ta?
Jest tak niedostępna. Jeszcze nie, nigdy takiej kobiety nie poznałem jak ona. No nic nie działa na nią, nie wiem co.
To teraz zapytaj.
No idę teraz, kurde.
Jest, jest, to jest ta. Bo tak, bo tak sobie pomyślałem, że ty przecież możesz powiedzieć trochę o tym błonniku.
Ale teraz?
No teraz, ale tak, tak na szybko tylko, co to jest w ogóle?
Nie, ja nie jestem gotowa. Y, nie, nie dam rady.
<laughs> Do, dobra, to to wys...
Naprawdę, ja się zawstydzę, ja się zestresowałam.
A, czyli tutaj mam wszystko, cały komplet od razu w tym wszystkim.
Poczytasz sobie, zobacz. Tak, no.
Ale super, dziękuję. Ale ty idziesz na trening dopiero, nie?
Y, ja idę na W D Space'a.
To jeszcze będę cię tam zaczepiał.
No, dobra, zaczepię.
Dobra.
No, dobra.
Ale kiedy, Karolina, ale kiedy wywiad, bo ludzie się nie mogą doczekać.
Nagramy wywiad na spokojnie, nagramy, obiecuję.
Dobrze, dobrze, będziemy czekać. Także dzięki, Karolina, za błonnik i do zobaczenia za pół roku.
To może być. Co tam? Mówiłeś coś? To ty mówiłeś?
To ty chyba.
Zresztą nie wyszło mi ujęcie i tak jęknąłem.
Nie zrozumiałem cię w ogóle, ale co miałeś, chciałeś mi przekazać coś? <laughs> Po prostu Piotr ćwiczy, nie ma takich scen. <laughs> Bo wy myślicie, że on w ogóle nie ćwiczy. Coś tam ćwiczy, no.
Coś tam ćwiczy.
Bardzo mało, ale jednak.
Tak symbolicznie. Chyba już kończę w sumie.
No. Widzowie takie mają pytanie, bo pytają często o takie rzeczy jak Atla- Atlantyda na przykład, dlaczego ona upadła i, i takie są pytania, czy to mogło pójść na przykład o to, że nie oszczędzali za dobrze.
Gdzie tam ludzie się patrzą? Obrodę? No tam e, po prostu komunizm się wkrada, <laughs> rozdawnictwo, kapitalizm upadł i upadła Atlantyda i tyle.
Tak. <laughs> No.
Proste.
Zadaj jakieś takie durne pytanie, żeby w ogóle nie wiedział, jak odpowiedzieć.
To którą kończynę świnia by skonsumowała innym otworem niż gębowy?
To pytanie jest bardzo trudne i zastanowię się nad nim w domu jednak.
Rafał, bo miałeś coś powiedzieć o takiej spontanicznej radości, która się pojawia, jak się je na przykład otręby.
A to wiem. To pamiętaj, człowieku młody czy starszy, jak się cieszysz, jak jesz na przykład jakieś ziarno albo otręby, to nie cieszysz się ty tak naprawdę, tylko twoja wewnętrzna świnia. <laughs> Troszkę się człowiek cieszy, ale to nie jest twoja radość.
Troszeczkę człowiek się potrafi ucieszyć.
Pamiętaj, jak zjesz ziarno, to nie cieszysz się ty. Tylko... <laughs> Kurde, jeszcze raz, to tak nie możesz się śmiać.
Bo miałeś, Rafał, coś powiedzieć o takiej spontanicznej radości czasami.
Jak się co je? <laughs> No chyba przed
Dlaczego cię nie ma teraz? A wstaniesz, to będziesz. Teraz jesteś. Jest. A plus ile do siły daje?
Pokaż bark, jak robię. Nie wiem, ile plus siły daję, no.
No musi powiedzieć, że daje plus cztery do siły na przykład.
Skupiłeś się na treningu barku. Dzięki i pamiętaj, że niezależnie na jakiej diecie jesteś, życzę ci miłego dnia i do zobaczenia. Nie daj sobie w życiu wciskać kitu i jedziemy dalej.